A poczekaj chwilę, coś im powiem.
Co się robi?
Fajnie się nagrywa live'a. Fajnie. Patrz, jutro może... Jutro o gdzieś tak 20 spróbuję nagrać live'a. Moim telefonem da się?
Tak.
To spróbuję nagrać live. Więc możecie, ale jutro o 20 będziesz wtedy nagrywał?
Ja live'a?
Nie, o 20 jutro nie.
Nie.
Dobra, to jutro możecie jak coś wbić do mnie na live'a.
Witam Cię, cześć w tym nowym, pięknym dniu. Dzisiaj dzień zaczynam wspaniale. Od samego rana kręcę być może pierwszego w Polsce, w zasadzie chyba na pewno, pierwszego vloga 24-godzinnego, ale jeżeli chodzi o vloga, nie mówię o streamowaniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast mam 15 minut do rozpoczęcia meczu. Muszę się rozgrzać, przebrać i gramy z trudnym przeciwnikiem. Mecz zakończony niestety porażką 2-1, ale jestem zadowolony z gry. Fajnie zagraliśmy, było ciężko. Zresztą na live chyba będzie można zobaczyć film, jak graliśmy. Szybko zrobione zakupy, <clears throat> mięsko, kurczaczek kupiony, ale byłem taki głodny po meczu, że musiałem zjeść <laughs> parówkę, którą Mariusz zostawił ostatnio. Znaczy teraz rano jak wychodził, zostawił. Wziął mój telefon, to znaczy Marcela telefon, tylko ja sobie przekierowałem wszystkie połączenia na Marcela. No i teraz jestem bez telefonu, bo mój telefon jest tutaj, czyli tutaj jest live. Idę do domu. Nie wiem, czy będziemy coś jeść, czy też <laughs> nie. Jest jezioro Łabędzie. <laughs>
Nie używam, jestem piękny i uroczy, popatrzcie na me oczy. Jestem przecież najmądrzejszy, a na pewno najskromniejszy. Na komendę.
Jestem z Miłoszem <laughs> tutaj i tutaj w pracy. Nagrywamy live'a nadal. Oczywiście 24 godziny i teraz chcę montować film. Tak mało jak wczoraj nie nagrałem dawno. Mam tylko nagrane 7 minut.
A mój tata tam nagrywa?
7 minut mam tylko nagrania. Bardzo mało. Nie mam co wyciąć, czyli wczoraj po prostu bardzo mało nagrywałem. I to będzie chyba najkrótszy live od dłuższego czasu. Najkrótszy vlog od dłuższego czasu. Jest ciekawa sytuacja, jest ten live 24 godziny i teraz się uśmiecham sam do siebie i śmieję się, bo jest <laughs> dwie osoby, czyli Patryk Kopeć i Kajak Kuba, dwie osoby, które donaty dają, <laughs> tak, i co chwilę, i teraz jest taka jakby gdzieś tam rywalizacja. <laughs> I się śmieję, ale montuję vloga. Całe szczęście, że wczoraj nagrałem krótkiego. Mało ponagrywałem. To dzisiaj szybko będzie zmontowany i za 40 minut mecz piłki ręcznej dziewczyn. Muszę zdążyć. Mamy chomika, mój przyjaciel. Miłosz wymienił wszystkie tutaj trociny, także chomik jest na pewno teraz zadowolony. Ma czyściutko. A wody mu dolałeś?
Nie.
No to weź mu może wody.
No ma chyba wodę.
Co ma?
No.
No nie ma za dużo. Zobacz, że ma mało wody. Poniżej połowy.
Już tak.
Cześć, on chce wyjść. Cześć, mój przyjacielu. Cześć, mój przyjacielu. No co ty? Co ty? Gdzie ty idziesz, szalony? O, spadł. Dobra, idź. Okej. Ale więcej jest zawodniczek w polu. O jedno miejsce więcej. Ale jest cały czas zasięg. Pusta bramka. Jak my byśmy przejęli piłkę, to byśmy mogli od razu rzucić tutaj na bramkę. No i teraz
Wiem, że strasznie te... Nie, wierzę.
No i niestety Piotrkowia dzisiaj przegrała. Z drugą drużyną był zacięty mecz. <laughs> Nie, 10 bramkami przegraliśmy. A teraz jest czas na zabawę. Zawsze po meczu się po prostu bawimy, tak jak tutaj chłopaki. Nie ma Miłosza, Miłosz został w domu, ale zawsze po meczu jest tutaj zabawa, można się wyszaleć. Lubisz przychodzić na mecze? Ale przychodzić lubisz na mecze, czy na to, co jest po meczu? To, co jest po meczu?
Chodź tutaj, Marcel, chodź. Jest koniec. Zobaczymy, spocony czy nie.
Dobra,
Dobra, ubierać się. Ubieramy się tam. No, że co robię?
dobrze, że robisz to, co teraz robisz.
Że live'a? Dobrze, że robię?
20.
A dlaczego ci się podoba live?
Co będę miał pieniądze?
Bo w końcu będziesz miał pieniądze? Ale tu nie chodzi o pieniądze, Marcel. Pieniądze nie są najważniejsze.
No tak, ale ja tylko miałem 20 zł.
Ej, poczekaj, coś mi mignęło znowuż. Że co miałeś?
20 zł.
20 złotych?
Tylko.
A gdzie masz resztę pieniędzy?
Już oddać
A gdzie masz resztę pieniędzy?
Nie mam, bo ty mi zabrałeś.
Bo ja ci zabrałem? Pożyczyłem, a nie zabrałem.
Ale ty...
Dobra. Live trwa już 12 godzin i 20, 12 godzin i 20 minut. Jest 530 osób. I tutaj <laughs> teraz jestem w domu, jest podłączony... Zaraz, ostrość, ostrość, a nie chcę złapać. Jest podłączone zasilanie, bo naprawdę jest ciężko. I tak w tej chwili całkiem 48% ma bateria. I tak całkiem nieźle daje radę. Obawiam się najbardziej właśnie tego prądu i tego, że bateria mi nie starczy, ale na razie póki co jest ok. Teraz jedynie co rozmawiam i mam tą chrypkę, ale <laughs> no ciekawe, ciekawe doświadczenie. 12 godzin 21 minut, tyle na razie trwa. Zobaczymy właśnie, jak długo to potrwa i ile czasu. Dobra, nagrywam teraz. <laughs> Idę, live trwa nadal. Już mamy 13 godzin 10 minut. 13 godzin 10 minut, tyle trwa live. Idę do pracy. <laughs> Zapomniałem wziąć rękawiczek i już przeszedłem się 100 metrów czy 200 i już czuję, jak mi jest zimno. Także zaraz chowam jedną rękę, będę wymieniać się. Idę nakarmić Mordka, bo wieczorami trzeba. Mordek jest jeszcze u mnie w pracy, więc trzeba iść go nakarmić. No i takie nagrywanie live'a, ale vloga, bo jest różnica pomiędzy nagrywaniem live'a, na przykład jak się streamuje grę jakąś, powiedzmy, tak, i grasz, jesteś tak jak teraz, ja jestem już w biurze, w pracy, nikogo nie ma, więc można robić co się chce, bo i tak na przykład nie będzie widać, nie stresuje się człowiek, bo ktoś się na niego patrzy. To jest zupełnie co innego niż tak jak ja to robiłem, kiedy na przykład wchodziłem na halę wypełnioną pełną ludźmi i trzeba trzymać ten aparat i na przykład nagrywać. Że to jest jakby dużo, dużo trudniejsze niż nagrywanie i siedzenie w pokoju, w ciszy, <laughs> tak jak ja teraz.
Nie wiem, zobaczymy, czy to w ogóle da się otworzyć tego live'a. Jestem bardzo ciekaw, bo jeżeli będzie miał tyle godzin, czy się uda go otworzyć. A jeżeli się uda, to też jestem ciekaw właśnie tego, jak wyszedł zapis, jaki był zapis. Wiem, że często mi widzowie mówili o tym, że zacinało się, że się lagowało, albo kiepska była jakość. No niestety, wszystkiego się nie da ogarnąć, zwłaszcza od tej strony takiej technicznej, to już jakby jest rozwój techniki ważny, ale i tak, że coś takiego jest, to naprawdę <laughs> jest fantastycznego. Mi się przypomniało, na czym polegał ten live w ogóle i jakie były korzyści. Ale powiedzmy, miałem zrobić zakupy, Kasia mi przysłała SMS-a, ale telefon miałem Marcela. Było mało baterii i ja przeczytałem widzom, co mają kupić, znaczy co ja mam kupić, listę, a później mi przypominali. Albo wyszedłem i zapomniałem czapki i było napisane, gdzie zostawiłem czapkę. To był plus, ale zobacz, że to też może być minus. Czyli jakim niebezpieczeństwem jest nadawanie na żywo, że oprócz tego, że oczywiście mogą być jakieś gdzieś tam plusy, to minusem jest to, że każdy wie, gdzie ja jestem, co robię w danym momencie i może to wykorzystać w dobry sposób, ale może wykorzystać to w zły sposób. Na przykład miałem telefony, głuche telefony, albo miałem, pukano mi w szybę chłopaków, którzy czekali pół godziny na mrozie, żeby później zrobić sobie zdjęcie. Jest okej, ale wiesz, nigdy nie wiadomo, w którą to stronę pójdzie, jakie będą tego niebezpieczeństwa. To nie jest takie proste. I jeśli myślisz, że bycie na przykład znaną osobą, czy popularną, czy bycie youtuberem jest fajne, jest cool, to nie myśl, że tak naprawdę jest. Może być, ale ja zawsze powtarzam, są plusy wszędzie i są minusy.